Wierzchu. Mam wyjebane na to. Bo naprawdę, stary, ja stanąłem na nogi, zacząłem się gdzieś, kurwa, ścigać po ciężkim nowotworze. Startowałem w super rejsach, startowałem w jakichś innych bajach, nie bajach. Dla mnie to było naprawdę poważne wyzwanie bez jednego płuca. Przy okazji pomagałem małym dzieciom, wiesz? Zbierałem dla nich pieniążki, kurwa, a nie szykanowałem innych zawodników i mam za to, kurwa, pełny szacun. Jak chcesz, to sobie puść tą nagrywkę, puść tą nagrywkę, kurwa, cwaniaczku. A jak, kurwa, naprawdę chcesz rywalizacji, ja mam teraz ujebaną jedną nogę, mam złamaną kość, główki, główkę kości strzałkowej i wyrwane udo. Wyrwane, naprawdę mam wyrwane udo. Możemy się ścigać, gdzie chcesz. Na Baja, najbliższa Karpatia, na Super Rejsie, najbliższy. Możemy się ścigać, kurwa, przez całą Polskę. Yy, od, no, Suwałk w drugą stronę, tam wasze, po wasze strony, wasze strony, nie mam problemu. Kurwa, jak chcesz. A ten, który, kurwa, przegra, to będzie, przepraszam, na kolana. Chłopie, kurwa, ja nie mam, kurwa, naprawdę swojego jakiegoś ego, ale nigdy nie byłem bananem. Ja robiłem to za wszystko za swoje pieniądze. Więc, kurwa, naprawdę, odpierdol się. Siejesz taki ferment, taki głupoty, kurwa, w tym środowisku, że chuj, z tobą i tyle. Wiesz co, nagry-